Lerosett acne gel jest pierwszym preparatem z całej linii Lerosett. Jest to preparat, który stosujemy w celu odświeżenia skóry, zadziałania przeciwbakteryjnego, nawilżenia jej. On delikatnie pielęgnuje, odświeża skórę, jest w 100 ml tubce. Stosujemy go już na oczyszczoną skórę twarzy. Ja mam akurat makijaż permanentny, więc nie domyję się tak, jak to powinno być. Stosujemy go nakładając niewielką ilość żelu na płatek bawełniany i wsmarowujemy w skórę, delikatnie masując na skórek. Jest to preparat dla osób z tendencją do zanieczyszczeń skórnych, do cery trądzikowej, do właśnie takich problematycznej. Stosujemy go zamiennie z maseczką Lerosett. To znaczy, jeżeli nie mamy czasu położyć maseczki, kładziemy czy stosujemy acne gel. Najlepiej 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Jest to fajna baza pod krem, pod pozostałe preparaty z linii.